Chcemy wejść, sprawdzić, co jest w środku, tak jak standardowo to robimy. Inwentaryzujemy takie piwnice, więc patrzymy ocenę stanu tej piwnicy, zachowania, czy mury nie są spękane.
Jeszcze 70 lat temu ktoś wsypywał tędy węgiel. Może podawał worki z ziemniakami, ciesząc się, że udało mu się zdążyć przed zimą. Kiedyś stała tu kamienica. Dziś pozostała zawalona gruzami piwnica, w której poszukiwacze skarbów i archeolodzy szukają śladów po mieszkańcach wspaniałego miasteczka, Starego Kostrzyna nad Odrą. Miasto zostało doszczętnie zniszczone podczas walk trwających tu od końca stycznia do końca marca 1945 roku. Poszukiwacze z Poznańskiego Stowarzyszenia PERKUN, współpracujący z tutejszym muzeum, od wielu miesięcy przygotowują podwaliny pod projekt, którego celem będzie ukazanie przeszłości miasta.
Prace eksploracyjne na terenie Starego Miasta w Kostrzynie nad Odrą prowadzimy około 4 lat. Sprawdzamy stan piwnic, zachowania, inwentaryzujemy te pomieszczenia. Może w przyszłości kiedyś powstanie jakaś podziemna trasa turystyczna przez właśnie piwnice. W piwnicach znajdują się ciekawe przebitki pomiędzy ścianami. W 1945 roku Niemcy właśnie piwnice wykorzystywali na takie swoje schrony, a też i takie przejścia pomiędzy piwnicami, aby nie chodzić ulicami, tylko właśnie od piwnicy do piwnicy.
Dziś tymi samymi podziemnymi korytarzami próbują przejść eksploratorzy. Z gruzów, których z mozołem przerzucili już tony, wyciągają pamiątki, zalążek przyszłej muzealnej wystawy. Dziś wracają po więcej, mając nadzieję znów trafić na coś cennego.
Ale tutaj z zewnątrz nic nie widać, wszystko zarośnięte było, pamiętasz?
Jakieś korzenie.
Tak, tak.
To chyba będzie od tej drogi.
Tak, tak, no bo tam mamy tą główną drogę chyżańską. Pójdziemy tam dalej, sprawdzimy tą piwnicę, zobaczymy, co jest i spróbujemy pokopać coś.
Mija dobra godzina. Gruz przerzucamy ostrożnie. W tym miejscu, gdzie wcześniej były schody, zwaliło się kilka pięter kamienicy. Nad nami warstwa niestabilna. Paweł wie, że trzeba kopać powoli. Przydaje się wieloletnie doświadczenie w eksploracji.
Coś tutaj mam, ale...
Jeśli Paweł uważaj, bo tutaj jest strop zawalony cały.
Wiem, wiem. Jest przejście jakieś, ale jakiś ajzol leży, wiesz? Jakiś element metalowy duży. Nie wiem, muszę to zobaczyć.
Może być zbrojenie, wiesz, jakieś.
Coś tam jest, rzeczywiście.
Coś widzę, że coś jest, ale nie chcę na razie uprzedzać faktów. Ale jest destrukt, ale jest kurde chyba ta
Poczekaj, podejdę z kamerą.
MG ta. Poczekaj, żeby na
No co ty, MG-ta.
Co ty gadasz?
głowę nie spadła. Tutaj wiesz co, chyba spadła z góry w tym przejściu.
A to...
Czekaj, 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 czekaj. Uważaj na ten, żeby ci się nie sypało.
Dobra, dobra.
Czekaj. To jest bardzo... Z góry chyba zjechała. Ale dwójną dostał, cholera. Ten gruz, który był, i ona z tym zjechała tu mi z góry. Ja nie wiedziałem, że to jest to.
Poczekaj chwilę. O, złapałem ostrość, dobra.
No. Ale nie ma.
No jest.
No jest, jest.
A co to stanowisko jakieś, tak?
Niepoważnie mówicie?
Nie wiem, a wiesz, z góry może zleciała.
A tutaj ewidentnie, wiesz co, cały strop się zawalił piętro.
Ty, ale ładna sztuka.
Tak, widać to, no.
Tutaj jest dziura. Może zjechała z góry.
Szkoda, że... Czekaj, wyciągnę.
Tego się nikt nie spodziewał. Niemiecki karabin maszynowy MG-34. Zardzewiały, spalony, ale to prawdziwy eksploracyjny diament.
No stan, powiem tak, jest bardzo na ten czas i na to miejsce.
Trudno byłoby dostać się do niego od góry przez lata, pozostawał więc tam, gdzie zdecydował los.
No niestety,
Uważaj, bo to...
no, radość radością.
Tak, trzeba zdrowy rozsądek zachować.
No ale w takim momencie to rozsądek, wiesz.
Ale jednak dobre przeczucie było tutaj.
Tak, tak.
Na interpretację historii będzie czas po wyjściu. Kopiemy dalej, także z drugiej strony zawaliska.
Masz coś? Masz coś?
Wiesz co, mi się tak wydaje, że przez moment mi coś tutaj błysnęło, wiesz, takiego metalowego. Zobacz.
Jest coś, no.
Jeżeli to jest to, co myślę, to będzie to komplet do tego, co Paweł znalazł. Zobacz. Masz to?
No.
Zobacz.
Mam, możesz wyciągać.
Poczekaj, wiesz co, bo ja muszę... Tu jakieś butelki. Słoiki. Zobacz. Tak jak mówiłem.
Paweł, tu znowu coś mamy.
Słucham?
Znowu coś mamy.
Kolejne znalezisko, może nawet ciekawsze niż poprzednie.
Tak jak mówiłem, tu z góry spadło wszystko.
Pojemnik na zapasową lufę do karabinu MG34 z zawartością, jak twierdzi Jarek.
Z góry.
Ale ładny stan jest tego. Gdzie to leżało?
Zobacz, przygniecione to było tutaj z góry, wiesz? Leciało.
No.
Ale tak coś mi się wydawało, zobacz. Ha. No tutaj nie ma wilgoci.
Nie, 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 nie. Ale ładna sztuka.
Otwierasz?
Mogę?
No, <laughs> chyba jesteś pierwszy chyba od 45 roku.
Wiesz, ja nie chcę tego zepsuć, ale widzę, to jest bardzo ładne.
Czekaj, chodź tutaj, może to dla ciebie.
Z ciekawości zobaczymy, wiesz?
No.
Da się to w ogóle otworzyć?
O!
Tylko co strzeliło?
Aż się błyszczy.
No, piękny.
Wafenanty?
Tak.
Tak.
Tutaj dwie.
Odbiory wojskowe.
Dwie sztuki. Odbiory wojskowe. Są numery jeszcze jakieś bite. Ale oksyda jest pięknie zachowana. Oryginalna. Zobacz, jak się świeci. Wystarczy przytrzeć szmatką i...
To jest ten plus piwnicy, wiesz?
Ale też nie wszystkie rzeczy z piwnicy wychodziły takie ładne.
No, ale dobrze, że to było w pokrowcu. Gdyby nie było tego pokrowca, to by było po lufie.
Tak, nie. Tak. No i widzisz, jaka jest MG.
Będzie bardzo ładny gadżet na ekspozycję.
Tak. Trzeba uważać, żeby nam się tu nie sypało. Z prawej strony. Tam mamy przejście, jakieś przejście. Jest niebezpiecznie.
Słuchaj, tam jakieś żelastwo leży.
Tak. Lotnik? Ale jak on tam się dostał?
On jest chyba, czy on nie jest zmiażdżony tym stropem?
Nie wiem, wiesz co, bo z drugiej strony tam też jest pustka.
To uważaj, bo tam może wiesz.
Się obawiam, żeby mi tu z góry nie spadło, wiesz? Z tej strony.
Masz go?
Mam. O.
Nie, no super, to pokaż do kamery teraz.
Ale kurde, skórki nie ma.
Niemiecki hełm.
Co tam?
Ty, no mamy, to jest fajne miejsce tutaj na kopanie.
No to jednak.
Czyżby to był z obsługi MG34?
No.
Ale jest już żarty, ale jest piękny.
Ale co to nie mieszek?
Tak, tak, no nie miaszek, nie miaszek. No dziwny, jakby był ruski, to już w ogóle byłaby ciekawostka.
Farby nie ma żadnej?
Nie.
A, są jakieś pozostałości po środku.
Ale nie jest tak ładnie zachowany jak lufa.
Tak, po wkładce. Ale nie ma skóry. Ale to już często tu się zdarza. Jak wykopywaliśmy hełmy, że nie było skór w środku. Nie wiem, czy one zgniły. Wręga wewnętrzna jest, tak.
Najprawdopodobniej.
Aluminiowa nawet chyba. Albo metalowa, to jest metal. Ale jest destrukt, no i dostał. No ale fajna sztuka.
Co, jak tam idzie kopanie?
Jest to już mam trochę dosyć tego, bo ile tu już jesteśmy? Godzinę? Półtorej?
Chyba więcej, wiesz, tutaj czas trochę. Nie mam zegarka, ale gdzieś tam się wydaje, z 2-3 godziny jesteśmy, wiesz?
A trzeba by jakiś zjeść coś.
No, zrobiliśmy pauzę. Wiesz co, może byśmy do innej poszli jeszcze tej piwnicy zobaczyć, jak czasu starczy.
Może akurat znajdziemy coś do jedzenia.
O!
Co to masz?
Może cała jest.
Ma? Uważaj, żebyś nie zerwał. O kurczę. Ty, od MGT.
Taśma. No. W ciągu 4 lat, przeprowadzając tutaj eksplorację na tym terenie, można powiedzieć, że takie znaleziska jak dzisiaj naprawdę zdarzają się bardzo rzadko. Jeszcze tym bardziej, że było to takie skupisko w jednym miejscu, trafiając w jednej piwnicy.
Nieczęsto trafiają się takie znaleziska, jak w dniu dzisiejszym. Jest dla nas to zaskoczeniem sporym. W jednym miejscu trafiliśmy aż tyle obiektów, w tym karabin maszynowy, zapasowa lufa i hełm. Najprawdopodobniej to może być wszystko od jednej osoby, czyli żołnierza, który miał na stanie ten karabin maszynowy. Może gdzieś było stanowisko, może nie wiem, w kamienicy, może gdzieś na poddaszu.
Klimat jest niesamowity, bo mamy świadomość tego, że to było kiedyś tętniące życiem miasto. Żaden mieszkaniec tego miasta nigdy by sobie nie zdawał z tego sprawy, nigdy nie przypuszczałby, że będzie ono wyglądało tak jak dzisiaj, że właściwie zniknie z powierzchni ziemi i mamy tego świadomość, możemy sobie to wyobrazić, jak to miasto wyglądało, ponieważ do dzisiaj przetrwały jeszcze ulice, bruki, podkłady chodnikowe. To jest właśnie niesamowite i gdy znajdujemy takie miejsce jak dzisiaj, piwnicę, która właściwie od środka wygląda, oprócz oczywiście gruzowiska, wygląda, jakby przed chwilą ktoś jeszcze tam schodził co chwilę po węgiel, albo zanosił ziemniaki, albo przetrzymywał tam swoje konfitury.
Czas się zatrzymał.
Niesamowite miejsce, czas się zatrzymał.
Czekaj, czekaj. No nieźle.
A proszę.
A, jaki jest kawałek. Ale
Dziś poszukiwacze zasilą zbiory muzeum ciekawymi eksponatami. Wciąż jednak mają nadzieję na więcej. Tu w Kostrzynie piwnice nadal skrywają wiele tajemnic. Jedną z nich jest historia o grupie żołnierzy, których pogrzebały gruzy walącej się kamienicy. Czy uda się dotrzeć do ich szczątków? O tym, mam nadzieję, uda się opowiedzieć w kolejnym reportażu z Kostrzyna.
Przemku, jak jest?
Idę.
Jak się czujesz?
Idę.
Idziesz? Nasz dokument dzielnie walczy z wyjściem. <laughs> Daj rękę.
Jest to proste.
Ale jest twardziel, nawet ręki nie chce.
Jest to proste.
Proszę. Pewnie, że nie jest proste. Kto powiedział, że jest prosta eksploracja?
Zbudować może nie, ale wykorzystać teren, który wiesz, tak.
Tutaj ciepło.